Witam serdecznie wszystkich zagorzałych sprzedawców amazonowych, tych, którzy już sprzedają i którzy planują sprzedawać na Amazonie. Dzisiaj robimy dla Was krótką nagrywkę dotyczącą narzędzia, które ja też osobiście używam, które się nazywa SellerAmp. To narzędzie jest bardzo, bardzo praktyczne i skuteczne w resellingu, zarówno jak arbitraż, tak i wholesale. Pozwala Wam na analizę potencjału danego listingu, potencjalnych zysków, kosztów, ryzyka, konkurencji. I bardzo fajnie, intuicyjnie się je używa i zaoszczędza mi bardzo, bardzo dużo czasu na podejmowaniu decyzji odnośnie danego listingu. Więc em, jeśli chodzi o e, możliwość podejrzenia tego programu, to zachęcam do skorzystania z naszego linku. E, tam też zobaczycie wszystkie funkcjonalności. Można też wejść na YouTube'a, pooglądać filmiki związane z SellerAmpem. Ja ze swojej strony pokażę Wam, jak ja analizuję listingi, na co zwracam szczególną uwagę i jak w naszym codziennym życiu korzystamy z tego konkretnego oprogramowania. A więc do rzeczy. Przejdę teraz na dzielenie się ekranem z Wami. Zacznę od ekranu listingu, żebyście zobaczyli, co na tym konkretnym ekranie będziecie już mogli podglądywać. Więc dzielę się, moi drodzy, ekranem i jesteśmy na konkretnym listingu. Tutaj akurat mamy do czynienia z zestawem butelek dla małych dzieci. Jest to typowy produkt resellingowy, znanej marki. Jest wielu sprzedawców tego konkretnego listingu. Nie będę tutaj tak bardzo już wchodziła w analizę różnych sprzedawców i tak dalej, do tego też dojdziemy w kolejnych filmikach. Natomiast chciałam Wam pokrótce pokazać tutaj SellerAmpa. Na pierwszym ekranie macie już tak naprawdę zminimalizowane okienko SellerAmpa, gdzie można już podejrzeć najważniejsze informacje. Ja na pierwszym ekranie przeważnie patrzę na Estimated Sales i wrzucam sobie ewentualnie mój cost price, żeby tylko szybciutko sobie spojrzeć. Cost price to jest kwota, którą płacimy my do naszego dostawcy. Ale ja tutaj za bardzo się nie rozwodzę nad tym małym ekranem, bo tutaj ciężko też cokolwiek widzieć. Ja po prostu klikam tą opcję tutaj ekraniku i mogę widzieć te wszystkie tutaj informacje, które są na tym małym dodatku na dużym ekranie. I już dzielę się z Wami dużym ekranem, żeby Wam pokazać, na jakie rzeczy ja konkretnie zwracam uwagę. Więc już się dzielę kolejnym ekranem. Mhm. Tutaj muszę przestać dzielić się tym i dzielę się następnym.
Ok, mamy to. Więc jestem na tym większym ekranie, na którym jest mi dużo wygodniej widzieć wszystkie informacje. Um, już czekajcie, bo ja muszę chyba inny, możemy ten listing tak naprawdę zanalizować, nic nie szkodzi. To jest inny listing, ale e, głównie chodzi o funkcjonalności. Więc tu mamy konkretny produkt. Nawet tutaj możemy sobie przejść bezpośrednio do listingu. E, możemy sobie <laughs> zrobić nawet search for product title on Google. E, natomiast pierwsze, najważniejsze rzeczy, na które ja zwracam uwagę, to wolumen sprzedażowy. Wpisuję cost price, czyli cenę, którą ja płacę do mojego dostawcy, ale jest jedna ważna rzecz, na którą należy tutaj zwrócić uwagę. Jest tutaj V A T on cost. Jeżeli nie jestem zarejestrowana na V A T i kupuję produkt e, z V A T-em i ja tego V A T-u nie odzyskuję z ceny mojej, z której kupuję ten produkt od mojego dostawcy, zostawiam tutaj V A T on cost. Jeżeli jestem zarejestrowana na V A T i mogę ten V A T odzyskać z faktury, którą płaciłam, tak, to tutaj trzeba zaznaczyć no, bo dla mnie tak naprawdę moim realnym kosztem tego produktu jest kwota netto. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby to odznaczyć, bo wyniki mogą być diametralnie inne. No i tutaj wpisuję moją cost price. Trzeba pamiętać, że ta cost price to musi być cena, którą płacimy do naszego dostawcy, ale też musimy mieć w nią wkalkulowane, jeżeli używamy na przykład Prep i Fulfillment Center, albo mamy jakieś koszta związane z przygotowaniem tego towaru na wysyłkę F B A e, i na przykład koszt kuriera. Każdy może mieć inne koszta, więc dla jednych to są znaczne koszta, dla innych nie. No i załóżmy, taki produkt mnie kosztował cztery euro, tak? E, no i e, może zrobimy mniej, żeby te liczby były lepsze. To jest tylko hipotetyczna kwota. E, I teraz tak, na co zwracamy uwagę? No w pierwszej kolejności zwracam uwagę na profit. W drugiej kolejności mamy tutaj R O I i ja jeszcze dosyć mocno zwracam uwagę na marżę. To są takie główne elementy, na które ja zwracam uwagę w tutaj wyliczeniach. Ale też rozkładam tutaj i patrzę dokładnie, jaka jest referral fee, czyli piętnaście procent, jaka jest, e, jaki jest koszt F B A. Tutaj też patrzymy kwotę V A T, ponieważ tą kwotę, którą tutaj sprzedajemy, to jest oczywiście kwota brutto, więc od tego jeszcze musimy oddać V A T, a tutaj będziemy sobie ustalać konkretną stawkę V A T. Tak, wyłączamy, włączamy, w ustawieniach e, sobie możemy ustawić tą stawkę V A T. E, I tutaj są konkretne wyliczenia, tak, więc dany produkt mógłby mi przynieść zysku dwa trzydzieści siedem, return on investment, je, czyli zwrot z inwestycji jest siedemdziesiąt dziewięć procent em, i mamy siedemnaście przecinek osiemdziesiąt sześć procent marży. Break-even sale price jest osiem dziewięćdziesiąt. Na co jeszcze warto tutaj zwrócić szczególną uwagę? Otóż, e, już Wam mówię, moi drodzy, ja tylko odświeżę.
okno. O, tutaj, dobrze, mamy to. Tutaj mamy wszelkiego rodzaju informacje, które przydadzą nam się do podejmowania decyzji, tak? Więc aktualny buy box, jaka jest cena w aktualnym buy boxie? trzynaście dwadzieścia siedem, więc ta cena tutaj jest wrzucona z automatu. Kolejno, tutaj mamy też najniższą F B A, najniższą F B M, to oznacza, że mamy innych sprzedawców F B M, tak? Tutaj mamy statystyki z Keepy, tutaj mamy też statystyki z buyboxa, tutaj mamy estimated sales. Sales jest zawsze tak zwana estimated, czyli no tak jak oni po prostu robią estymację tego, że taka jest sprzedaż, tak? Dlatego ja bardzo często rekomenduję, żeby korzystać z różnych narzędzi, żeby sobie to przeanalizować. Um, tutaj mamy Amazon Share Buy Box, czy Amazon się dzieli buy boxem, czy nie dzieli i to już jest kwestia Keepy, którą należy też analizować. Tutaj czy to może być potencjalnie produkt private label, czy są jakieś intellectual property problemy, jaki jest rozmiar, jeśli chodzi o F B A fees. Tutaj mamy też konkretne grafy z, i, z Keepy, tak, którą też warto analizować, natomiast Keepę ja bardzo mocno polecam, żeby sobie osobno odpalić i analizować, tak jak tutaj mamy, tak, osobno na listingu, ale o tym zrobimy inną nagrywkę, bo tam jest też sporo informacji. Tutaj mamy, jakie są oferty, tak, więc mamy Amazona i mamy jednego sprzedawcę F B M na konkretnych cenach. Tutaj jest podana ilość towaru, tutaj też jest podana ilość towaru. I tutaj mamy też podgląd na inne europejskie marketplace'y. I klikając na konkretne marketplace'y, możemy wejść na ten konkretny listing na tym marketplace'ie, czyli czy to będą Włochy, czy to będzie Hiszpania, czy to będzie Francja, tak? Możemy też włączyć E F N i jakby nasz profit wyglądał na European Fulfillment Network, bo tutaj mamy podgląd na bazie naszego cost price, więc już widzimy, czy nam by się to opłacało, czy nie opłacało. No tutaj wygląda na to, że na bazie tej konkretnej cost price i ceny, która jest w buyboxie, w poszczególnych krajach mielibyśmy takie zyski i takie R O I, ale to na Pan-European. Jeżeli byśmy włączyli E F N, no to automatycznie te zyski maleją ze względu na to, że F B A fee na E F N jest dużo większa niż lokalna F B A fee na, na Pan European. Więc tak jak wspomniałam, pierwsze co patrzymy na sprzedaż, czy w ogóle ten listing robi konkretną sprzedaż, wrzucamy cost price, szybka analiza naszych kosztów, analizujemy potencjalne zmiany, ryzyka i tak dalej. Natomiast tutaj jest bardzo ciekawa rzecz, którą też za chwilę Wam pokażę, która bardzo mocno pomaga nam, żeby shortlistować, żeby zrobić już taką konkretną listę produktów, którą chcemy bardziej szczegółowo przeanalizować. Ale pokażę Wam też jeszcze inną opcję. Już pokazuję, chwileczkę. Tego listingu, którego Wam na początku zademonstrowałam. Mhm. Ok. Dobrze. Żebyście zobaczyli też inny widoczek. Dobrze, już się dzielę. I już Wam pokazuję. O, mamy tu. Tutaj jest ten inny produkt, tak, załóżmy było cost price dwadzieścia, takie macie wyniki. Jeżeli nie sprzedajecie na F B A i chcecie sobie to policzyć na F B M, wystarczy tu przerzucić, natomiast musicie sobie tutaj wrzucić wasz koszt F B M, czyli dokładnie to, ile Was kosztuje wysyłka i zapakowanie tego produktu do wysyłki, żeby nie było to mylne. Tutaj oczywiście no, jeżeli jesteście zarejestrowani na V A T i wy, waszym realnym kosztem zakupu tego produktu jest kwota netto. No i tutaj też macie podgląd innych rynków i kto jest w buyboxie. Tutaj mamy informację, że jest Amazon. I tutaj też jest ciekawa sytuacja, że możecie sobie analizować, ja tutaj zmienię na F B A, że możecie sobie analizować konkretne statystyki, kiedy się buybox zmienił, tak, to jest bardzo ciekawa informacja, um, estimated time to sale, tak, estimated sales, inne po prostu wyniki. To jest bardzo, bardzo ważna informacja. No i tutaj macie Amazon Buy Box Share, probably, private label unlikely, tak, czyli prawdopodobnie Amazon dzieli się buyboxem, w statystykach Keepy widziałam, że tak, czy private label, że raczej nie, że nie ma żadnych intellectual property problemów, standardowy rozmiar nie jest rozpuszczający się i ten produkt nie ma variations. Ale coś, co chciałam Wam pokazać, to właśnie te Google Sheets. Można sobie ten program połączyć z Waszym kontem Google i w Google Sheets sobie, sobie shortlistować Wasze produkty. Więc ja sobie dorzucę do mojego konkretnego, do mojej konkretnej listy. Powiedzmy, ja sobie ją nazwałam Gosia i Juniu. I ja dodaję sobie ten produkt do mojej listy. Tak? I co się dzieje? Już Wam pokazuję za chwileczkę, bo muszę zmienić ekran, którym się z Wami dzielę. O, tak zrobimy. Share screen, share screen i tym się dzielimy. Dobrze. I jak ja sobie kliknęłam na mój konkretny Google Sheet, wszystkie informacje są załadowane tu. Data, numer E A N, marka, nazwa, Amazon U R L, cost of goods sold, to jeżeli wprowadziliśmy ten cost, cost price, to ona tu będzie. Buy box price, net profit, margin, R O I, sales, B S R. No i tutaj możemy sobie jeszcze dodawać jakiekolwiek nasze dodatkowe informacje, które są nam niezbędne do podjęcia decyzji. Na co jeszcze chciałabym Wam zwrócić szczególną uwagę, do czego bardzo dobrze jest używać tego typu programów, żeby sobie analizować kipę, którą, tak jak wspomniałam, w następnej nagrywce Wam przedstawię, e, i sobie analizować mm, opcję minimalnego, minimalnej i maksymalnej e, ceny, bo bardzo szybko to możemy zrobić. Ja wrócę szybko do e, ekranu. Załóżmy, że analizujecie sobie kipę i aktualnie buy box jest na przykład na poziomie pięćdziesięciu pięciu euro. Natomiast może on się wahać pomiędzy czterdzieści a sześćdziesiąt. Więc warto sobie przeanalizować, co by było przy czterdziestu, a co by było przy sześćdziesięciu. I na tym, na bazie tego też podejmować swoją decyzję, bo wiadomo, wiadomo, że w resellingu te ceny mogą się zmieniać. I bardzo szybko możemy sobie z tym poradzić na tym konkretnym narzędziu. Macie wszystko na jednym ekranie, bardzo szybko się to obsługuje i ja ze swojej strony bardzo polecam i polecam używać tego Google Sheets, ponieważ mamy wszystko w jednym miejscu i możemy łatwo podejmować decyzję dotyczącą zakupu konkretnych towarów. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam trochę to narzędzie. E, polecam zajrzeć też na YouTube'a, konkretnie SellerAmpa. Tam jest dużo więcej informacji. My też e, w naszych e, kursach szkoleniowych, które bardzo mocno Wam polecam, które aktualizujemy na bieżąco, staramy się przedstawić wszystkie funkcjonalności, zalety i dokładnie to, jak my korzystamy z tych produkt-, z tych narzędzi. A sprzedajemy też już na Amazonie bardzo, bardzo długo. Ja sprzedaję od dwa tysiące jedenastego roku. Gdyby się to nie opłacało i nie szłoby to dobrze, to bym tak długo w tym nie była i Wam też polecam. I życzę Wam sukcesów i używajcie narzędzi, bo naprawdę one ułatwiają nam życie.